Mówię ci, w kinie jest pełno dziennikarzy. Jak się tam zobaczą, jak się tam pojawisz, to normalnie oczy wyjdą im z orbit.
Pod warunkiem, że pan tam dojedzie.
Przykro mi, ja to tylko przejazdem. Do kumpla przyjechałem meble mu pomóc składać. Ustaw się, nagrywamy.
Słuchajcie, tu jest strzelanina, rozumiecie?
Dlatego tu jesteśmy, zrobimy dobry materiał. Z wrażenia, z emocji.
Z emocji, no.
Hołownia i Prokop układają świat. Książkę Wszystko w porządku poleca telewizja T V N.
Mam swoje lata i jestem Robert. Dla was pan Robert. Program Zdrowiej w piątek o dziewiętnastej pięć w telewizji Wrocław.
Na mistrzowskie fakty sportowe zaprasza producent dwustronnych chipsów Crunchy Sugeza.
Jest czwartek, piąty dzień grudnia. Ruszamy z przeglądem wielkopolskich wydarzeń, a oto dzisiejsze tematy. Radio Rodzina. Radio Rodzina.
Spraw swojemu dziecku wyjątkowy mikołajkowy prezent i zgłoście się do udziału w naszej radiowej zabawie. Łódzkie ma pomysł. Wejdź na łódzkie ma pomysł kropka p l.
Po wyremontowaniu odcinka Zakopianki Lubień-Rabka droga ta stanie się w pełni drogą ekspresową aż do Myślenic. A na koniec będzie o jakże pożytecznych i pracowitych pszczółkach, które pokazaliśmy już na początku. Piotr Czmil, witam i zapraszam na szczegóły. Przez kilka ładnych lat kombinował i doskrobał się prawie dwóch milionów. Mowa o jednym z przedsiębiorców z okolic Konina, który w nieuczciwy sposób wyłudzał pieniądze z kasy Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Są pierwsze zatrzymania w tej sprawie, którą śledzi Wit Bryliński.
Kraków, miasto literatury. Bismarck w K F C. Tylko pięć pięćdziesiąt. Powiększ go za złotówkę i odbierz swoją nagrodę. Dodatkowo do wygrania codziennie smartfony, a w finale Smart Auto.
Nasza kamera pojawia się wszędzie tam, gdzie dzieją się rzeczy istotne dla ciebie. Ruchomy pomost, można go rozbujać. On jest chyba na jakichś pontonach zamontowany.
Dają ci spokój ducha, z którym wszędzie będzie ci po drodze.
Pogodnych świąt wielkanocnych,
pełnych wiary, nadziei, miłości. Serdecznych spotkań w gronie rodziny
i wśród przyjaciół życzy Maciej Misztal był naszym gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy serdecznie.
A państwa, A państwa zapraszamy punk- punktualnie o godzinie szesnastej na kolejne nasze spotkanie.
Do zobaczenia.
Gadać głupot. No. Powinnam to zakończyć. Dobra, to co? Jeszcze raz spróbujemy, ale idzie. I ja po prostu szybciej muszę to skończyć.
Zbyt zachłannie i trochę przesadnie, pobyć chwilę sam, chyba go znam.